Witam wszystkich, zapraszam do oglądania Forza Horizon pięć, pierwsza część poradnika do playlisty festiwalowej Jesień, Pora burzowa, seria piąta. Ja sobie w międzyczasie zaliczyłem jedno zadanie online, plac zabaw, bo niestety co drugi tydzień y, mamy plac zabaw jeszcze, ale całe szczęście nie jest to już za każdym razem, przy każdej playliście, tylko co dwa tygodnie. I zaczniemy sobie od czegoś prostego, jak zawsze, czyli zadanie fotograficzne. Sfotografuj samochód Zenvo T S R S z roku dwa tysiące dziewiętnastego przy znaku ostrzegawczym z metalowym ptakiem. Ok.
Welcome back, Loco.
Przejdźmy do samochodów. Zenvo. To jest ten. I teraz tutaj jest ten znak ostrzegawczy, metalowy ptak. Mam nadzieję, że tak wystarczy. Tak jest. Ok, czyli mamy już łącznie dziewięć punktów. Teraz tak. Hmm, poszukiwanie skarbów lub przedmioty kolekcjonerskie. Może przedmioty kolekcjonerskie najpierw sobie zrobimy. I skorzystamy z laboratorium z zawodów. Piszemy sobie piniata.
Pinata Smash. Może być ta pierwsza. Te pierwsze wyzwanie. I musimy rozwalić dziesięć, tak? Tu na pewno będziemy mieli więcej niż dziesięć. Albo idealnie dziesięć. Też może tak być. Ok, mamy zaliczone. To teraz skarb. Zobacz gwiazdy, wysyłając swojego spidera na wysokie loty. Ale uważaj na rzekę, nie chcemy z niego zrobić stawonoga. Ok. Czyli Porsche. Spider. Tutaj jest. I teraz musimy znak ostrzegawczy.
You have arrived at your destination.
Ok, udało się. Skarb jest blisko. Stoi gdzieś tutaj.
Na pomostku, okej. No dobra. To mamy piętnaście punktów. To teraz byśmy sobie zrobili jeszcze wyzwanie cotygodniowe. Czyli zdobądź i poprowadź mały, ale potężny mikrosamochód B M W Isetta trzysta z pięćdziesiątego siódmego. Dobra. B M W. To jest ten. Okej. Osiągnij prędkość pięćdziesiąt pięć mil na godzinę przy dowolnym fotoradarze. Okej. Zróbmy sobie tuning jeszcze maksymalny. S dwa dziewięćset dwadzieścia dziewięć widzę tutaj. Okej, teraz udamy się na autostradę. Fotoradar, tak? Na przykład ten.
In four hundred meters, turn sharp left. Turn sharp left. Recalculating route. In four hundred meters, turn sharp left.
Poczekajmy chwilę. Okej. No dobra, to teraz trzeci rozdział, czyli musimy zdobyć cztery gwiazdki w dowolnej pokazówce. Spróbujmy sobie to ustawić tak, żeby od razu wbić za jednym podejściem. Jakieś lotnisko by nam się przydało. O, tutaj. Mamy tutaj i tutaj. I elegancko.
Już zaliczyło. No dobra. Czyli teraz dwie gwiazdki ze znaków ostrzegawczych.
You have arrived at your destination.
A cofnijmy, cofnijmy. Może się uda od razu ładnie tutaj zrobić. Tylko chyba trzeba inny tuning do wyskoku tą furą. Albo mniej się rozpędzić. Trzeba bardziej dociążyć tą furę. O. Ale nie, to będzie lżejsza. A ja chcę cięższą zrobić. pięćset czterdzieści dwa. Dobra, zobaczmy to. Teraz za bardzo lata ta fura.
You have arrived at your destination.
O, i dobrze poleci.
Jest. No i dobra, i możemy sobie już odebrać pierwszą nagrodę. I ja również sobie w tym momencie zakończę pierwszą część poradnika. Jeżeli materiał okazał się pomocny, zostaw lajka, zostaw komentarz. Zapraszam również do subskrybowania kanału. Dzięki za oglądanie i pozdrawiam.